KIEHL jest wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z profesjonalnym utrzymaniem czystości. Dotyczy to zwłaszcza obszaru sanitariatów. Pomieszczenia sanitarne to najbardziej newralgiczne obszary w każdym obiekcie, a ich optyczna i higieniczna czystość nieodzowne. Z produktami Kiehla do mycia sanitariatów Avenis Foam i Patronal Eco czystość jest bezproblemowa. Nierozcieńczony Avenis Foam spieniamy na ścierce. Dysza pianowa umożliwia ergonomiczną i racjonalną pracę bez tworzenia aerozoli. Avenis Foam usuwa pozostałości wapienne, kamień kotłowy i kamień moczowy oraz resztki mydła. Na zakończenie zmywamy czystą wodą, a w razie potrzeby wycieramy do sucha. Dodatkowy atut to piana o dobrej przyczepności na powierzchniach wertykalnych. Do mocnego mycia intensywnego rekomendujemy nierozcieńczony Patronal Eco. Spryskujemy pod krawędzią muszli W C i pisuarów. Czyścimy szczotką do W C, pozostawiamy na krótko, spłukujemy, gotowe. W celu dalszego mycia spryskujemy Patronal Eco na ścierkę, a następnie czyścimy dokładnie płytki przy W C oraz pokrywę, deskę i zewnętrzną część muszli W C oraz pisuaru. Pracę wykonujemy zawsze w kierunku góra-dół, zewnątrz, wewnątrz. W przypadku W C zaczynamy więc od spłuczki, następnie myjemy pokrywę i deskę. Na zakończenie muszle. Do mycia większych powierzchni, takich jak podłogi i ściany, używamy Patronal Eco w rozcieńczeniu. Jedną, dwie szpryce Patronal Eco wlewamy do ośmiu litrów wody i myjemy podłogę. Ściany wyłożone płytkami i obszar natrysków możemy także umyć rozcieńczonym produktem. Wystarczą jedna, dwie szpryce Patronal Eco. Ścierkę zanurzamy w roztworze roboczym, wyciskamy i czyścimy powierzchnię. Patronal Eco to gotowy do użycia aktywnie czyszczący ekologiczny produkt do bieżącego mycia sanitariatów.
Szybko i bezproblemowo usuwa wszystkie zabrudzenia w obszarze sanitarnym i jednocześnie chroni mytą powierzchnię. Pozostałe informacje na temat bogatej oferty produktów do mycia sanitariatów, na przykład neutralizującego przykre zapachy o nazwie Oksykal lub wolnego od kwasów o nazwie Sanikal, są dostępne na stronie internetowej w w w kropka kiel myślnik group kropka com lub bezpośrednio u producenta Johannes Kiehl K G. KIEHL, die saubere Lösung. Czyste rozwiązania.